Witam z całego serca mieszkańców, obywateli gminy, miasta Goleniów, którzy zgromadzili się w tym miejscu z okazji najwspanialszego święta państwowego Rzeczypospolitej Polskiej, Święta Niepodległości. Goleniów, szanowni państwo, to wspaniałe, piękne miasto na pograniczu polsko-niemieckim. Jest to miasto o bardzo bogatej tradycji, bardzo interesującej historii, przeszłości. Ale ta historia, ta tradycja, ta kultura ma wymiar przede wszystkim niemiecki, ponieważ do czasów II wojny światowej Goleniów po prostu był niemieckim Gollnow. Dopiero krótko po zakończeniu działań wojennych tutaj przybyła i przyszła Polska. Przyszła Polska z tysiącami repatriantów, uchodźców. To oni w swoich sercach przynieśli tutaj Polskę. To oni przynieśli Polskę w tradycjach swoich domów, w historiach swoich rodzin. My zasiedliliśmy to miejsce i rozpoczęliśmy kształtowanie polskiej tradycji narodowej. To naprawdę bardzo krótki czas między zakończeniem działań wojennych a dzisiaj na krzewienie polskiej tradycji narodowej. Niespełna 80 lat to życie jednego pokolenia. Proszę sobie wyobrazić, że stoją Państwo na nieistniejących niemieckich ulicach miasta Gollnow, które zostało zrównane z ziemią w czasie nalotów bombowych. Na tę nieistniejącą siatkę kartograficzną ulic goleniowskich nałożyliśmy strukturę miejską, polską, ale to dużo za mało, aby myśleć i mówić o tworzeniu polskiej tradycji narodowej. Potrzebujemy wysycić tę przestrzeń miejską polskimi symbolami narodowymi, które będą przemawiały do powszechnej wyobraźni tego i następnych pokoleń bez względu na wiek.
Rotmistrz Pilecki jest takim symbolem. To jest symbol wolnej i niepodległej Polski. Powiedzieć o rotmistrzu Pileckim, że jest, był człowiekiem wartości i zasad, to bardzo mało powiedzieć. Rotmistrz Pilecki to personifikacja idei niezłomności w obronie wolnej Polski, najpierw przed bolszewizmem, faszyzmem, na końcu komunizmem. Bez względu na okoliczności, najważniejszą jego wartością była wolna Polska. Goleniów potrzebuje takich symboli. Goleniów potrzebuje takich symboli, bo stanowią one dla nas punkt odniesienia dla naszych postaw i wyborów życiowych. Dookoła nas płonie świat konfliktami zbrojnymi. Na wschodzie trwa regularna wojna. Po raz kolejny w historii bolszewicy łomocą do drzwi wolnej Polski i wolnego świata. W tym momencie o wolną Polskę i wolny świat walczą heroicznie, bohatersko i giną Ukraińcy. Ale co będzie, jak oni ulegną? Gdy ulegną, wróg pod sztandarem sowieckim stanie u granic Polski. I wtedy wobec nas stanie to pytanie, na które swoim życiem pozytywnie odpowiedział rotmistrz Pilecki. Czy jesteś gotowy? Tak wybrzmi to pytanie. Czy jesteś gotowy poświęcić największą wartość w imię obrony wolności i niepodległości swojej ojczyzny, swojej rodziny? On był gotowy. A my? Czytajmy jego lekcję.